McLaren zdobywa mistrza, Max Verstappen będzie musiał lecieć do Ruandy, będzie też o szczekających kundelkach. Zaczynamy. Cześć, tu Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na W oku padoku po finale w Abu Zabi. dwadzieścia cztery wyścigi sezonu, najdłuższego w historii, już za nami. No to mówię to wszystko po prostu, co się działo po kolei. Zaczynamy od McLarena. Dodam tylko, że będzie dużo o Maxie Verstappenie, bo się dużo działo w trakcie tego weekendu, że będzie o przyszłości Sergio Pereza, no i o pożegnaniu oczywiście kierowców, którzy żegnają się z Formułą jeden, a inni się witają. McLaren zdobył mistrzowski tytuł po dwudziestu sześciu latach przerwy. Ostatnimi kierowcami, którzy ten tytuł wywalczyli dla McLarena, byli David Coulthard i Mika Hakkinen. Oczywiście w dwa tysiące siódmym roku ten tytuł wywalczyli również Fernando Alonso i Lewis Hamilton, ale tytuł został odebrany w związku z aferą Spygate i no, poważnymi konsekwencjami dla McLarena, który stracił ten tytuł, stracił punkty, stracił sto milionów dolarów, bo tak został ukarany wtedy przez F I A. Jak to mówił Ron Dennis, w McLarenie pięć procent za przewinienie, dziewięćdziesiąt pięć procent za to, że Max Mosley nie lubił Rona Dennisa. No ale jak było naprawdę, to się już pewnie <laughs> nie przekonamy w tej kwestii. Ważne są fakty, a fakty są takie, że od dziewięćdziesiątego ósmego roku czekali na ten tytuł. Ferrari od dwa tysiące ósmego, czyli trochę krócej. Fajna była ta walka. Podobała wam się? Dajcie proszę znać, jak to oceniacie. Czy McLaren zasłużył na ten tytuł? Jak oceniacie Ferrari? Jak wam się w ogóle podobał ten cały sezon? Jak zwykle będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie ten kanał. Będziecie wtedy ze wszystkim na bieżąco, a dla mnie to ogromna przyjemność. Lando Norris, czwarte zwycięstwo w sezonie, to warto odnotować. Oscar Piastri, słuchajcie, to jest czwarty kierowca w historii Formuły jeden, który przejechał wszystkie okrążenia w sezonie. No, dacie wiarę? Posłuchajcie, jaki to jest w ogóle zestaw kierowców. Schumacher w dwa tysiące drugim, Hamilton w dwa tysiące dziewiętnastym, Verstappen w dwa tysiące dwudziestym trzecim. No i teraz mamy Lando Norrisa, a było blisko, żeby nie przejechał wszystkich, bo było z-, dosłownie kilka sekund od zdublowania. Gdyby został zdublowania, no to miałby jedno okrążenie mniej. Z kolei Lando Norris jest czwartym kierowcą McLarena w historii, który wywalczył osiem pole position w jednym sezonie. Tymi wcześniej, to w sumie też niezłe zestawienie kierowców, Mika Hakkinen, Ayrton Senna i James Hunt. Skoro o Sennie, to dwa słówka o tym serialu, bo obejrzałem od początku do końca. Szczerze mówiąc tak, akcja klei się <laughs> średnio. Nie byłem zachwycony całym scenariuszem, kilka przeinaczonych faktów, kilka naciągniętych, ale patrzyłem na te zdjęcia, szczególnie na torze, i to mi zaimponowało. Naprawdę były zrobione bardzo dobrze, e, przyłożyli się do tego, żeby oddać realizm ścigania, bolidów, dźwięków i to było fajne. No i <clears throat> podobało mi się połączenie też z archiwalnymi zdjęciami. I w sumie na koniec, chociaż <laughs> historię znam, to tam łezka popłynęła, bo ja się wzruszam takimi historiami. Także No, mieszane uczucia, ale cieszę się, że taki serial powstał i cieszę się, że go obejrzałem. Ferrari, piękna walka na koniec. Kurczę, zupełnie jak rok wcześniej, zupełnie jak ta walka z Mercedesem o drugie miejsce w klasyfikacji konstruktorów. Mało tam wtedy zabrakło. Pamiętacie, że tak naprawdę te plany Ferrari zrujnowała przygoda Carlosa Sainza w Las Vegas, bo tam Ferrari miało świetne tempo i to, że najechał na studzienkę, został potem cofnięty, ta bezsensowna kara, no bo przecież nie jego, ale tak stanowią przepisy. W związku z tym nie zmaksymalizowali tego weekendu wtedy tak, jakby mogli. No ale w tym sezonie też ładnie powalczyli do samego końca, drugie, trzecie miejsce, pogoń z dziewiętnastej pozycji Charlesa Leclerca. Było takie porównanie chyba na Race Fans, czy inna strategia Lewisa Hamiltona mogła sprawić, że wypadłby lepiej, skoro Charles Leclerc wskoczył na podium. Nie do końca, dlatego że po prostu Leclerc zyskał bardzo dużo na samym starcie. Ciekawe, czy by zyskał, gdyby startował z alei serwisowej, bo nawet mi się tak marzyło, wymieńcie mu wszystko, co się da w silniku, żeby miał taki power nowej jednostki napędowej ze wszystkimi komponentami. Dajcie mu może mniejsze skrzydło, niech goni, niech ściga, niech startuje z alei serwisowej, ale żebyśmy mieli pogoń przez cały wyścig. Tak się nie stało, no ale jednak z dziewiętnastego miejsca wskoczyć na podium, wow, niezłe to było w, w jego wykonaniu. Leclerc był wyraźnie załamany, bo bardzo, bardzo mu na tym tytule zależało. Ciągle coś ucieka, no ale w przyszłym roku przychodzi Lewis. Ależ to będzie sezon. Carlos Sainz tymczasem już w poniedziałek, czyli w dniu emisji odcinka w oku padoku. Pojeździ sobie Williamsem F W czterdzieści sześć, bo to dzień filmowy i Williams mógł go wykorzystać, więc tam przejedzie chyba trzydzieści kilka, trzydzieści osiem chyba okrążeń Williamsem, pozna samochód, to niezły przeskok musi być z Ferrari do Williamsa. Mm. Będzie mógł zobaczyć, z czym się może mierzyć w, przy-, w przyszłym sezonie, poznać środowisko, poznać ludzi, zadomowić się. Szkoda mi Carlosa Sainza, bo uważam, że bardzo dobrze wywiązywał się ze swojej roli w Ferrari, był bardzo dobrym kierowcą, no ale jak przychodzi siedmiokrotny mistrz świata, to niestety nie ma przebacz. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę przy okazji ostatniego wyścigu, oczywiście kto oglądał, Rolex po raz ostatni tam wskazówka przeskoczyła, bo wchodzi przecież nowy koncern i jak rozumiem, tak Heuer będzie sponsorem mierzenia czasu. Gazowana woda różana. Ja nigdy nie piłem, ale to mają kierowcy w butelkach na podium tam, gdzie nie można mieć alkoholu. I tak było w Abu Zabi. Polewanie się tym, nie wiem, czy jest obrzydliwe, czy nieobrzydliwe, bo też tego nigdy nie zaznałem. Jeśli zaznaliście, to dajcie koniecznie znać, ale w przyszłym roku szampan również będzie nowy, tego samego koncernu, jak wiecie, wszedł z grubą kasą za sto pięćdziesiąt milionów dolarów podobno za sezon, ale z różnymi markami. Jeszcze Louis Vuitton się tam ma pojawić z tymi kuframi, w których będą prezentować trofea. Przeszczęśliwy Zak Brown, przeszczęśliwy Lando Norris, mniej szczęśliwy Oscar Piastri za ten strzał, jaki dostał od Maxa Verstappena na, na początku.
Max przeprosił. Oczywiście zwyzywał tam sędziów. Sędziowie uznali, że w żadnym momencie w tym zakręcie nie był na takiej wysokości, jakiej powinien być z Oscarem Piastrim. Próbował tam się ścisnąć Max. Zostawił mu na początku trochę miejsca Lando Norris, no ale później się, nie Lando Norris, tylko Oscar Piastri, ale skończyło się jak się skończyło. dziesięć sekund kary dla Maxa, dwa punkty, co oznacza, że po tych ostatnich różnych wydarzeniach nazbierał już osiem punktów. dwanaście to jest zawieszenie na wyścig. Będzie musiał uważać na początku przyszłego sezonu, a Max jeździ bezkompromisowo, więc to nie będzie wcale takie łatwe. Max zostanie ojcem. Opublikowali post razem z Kelly Piquet, chwaląc się światu, że spodziewają się dziecka. Wielkie brawa dla Maxa i dla Kelly. Mówiłem też o tym ostatnio, ale może nie wszyscy słyszeli, że no kurczę, będzie miał kilka tytułów dzieciak w domu, będzie miał się na kim wzorować, ale jest też pewnie kilka takich par celebryckich. Akurat ostatnio wpadło mi gdzieś, że córka Kurta Cobaina i Courtney Love jest w związku z synem Tony'ego Hawka. Jakich masz dziadków? Kurt Cobain i Tony Hawk, a ty? No i tu się, <laughs> tu się kończy dyskusja. Ten weekend był niesamowity w sumie, ze względu na wiele wydarzeń. Oczywiście tę walkę Ferrari z McLarenem, ale również intensywność relacji Red Bullowo-Mercedesowskich. Nie myślałem, że to aż tak daleko jeszcze może zabrnąć. Reperkusje tego, co wydarzyło się w Katarze. Max Verstappen nie może zapomnieć George'owi Russellowi, że George Russell próbował wymusić na nim karę. Stracił cały szacunek do George'a Russella. Doszło do wymiany zdań między nimi. Miał powiedzieć tam Max Verstappen, że wpakuje łeb Russella w ścianę przy najbliższej okazji. George Russell się wkurzył, powiedział, że stracił cały szacunek do Maxa Verstappena. Wmieszali się w to wszystko Toto Wolff i Christian Horner oczywiście. Toto Wolff powiedział, że to skandal, że Christian Horner odnosi się do kondycji mentalnej George'a Russella, bo powiedział, że histerycznie reaguje George Russell. Nazwał go szczekającym terierem. Na polski to jest szczekającym kundelkiem, tak bym powiedział. Nie przejął się tym specjalnie Christian Horner. Powiedział, że ma dwa teriery. <laughs> Jeden się nazywa Flavio, drugi się nazywa Bernie i on w ogóle bardzo lubi teriery. Także trochę szpileczek było, trochę intensywności tego wszystkiego było. Kolacja kierowców yy, oczywiście również też tradycyjnie już od trzech sezonów się spotykają. Lewis Hamilton zainicjował kolację, Valtteri Bottas zapłacił dwadzieścia tysięcy złotych, pi razy oko zapłacił za tę kolację, czyli bardzo bym powiedział rozsądnie. Było też spotkanie kierowców, którzy są w stowarzyszeniu G P D A.
I też tam na zdjęciu się pojawili obok siebie George Russell i Max Verstappen, mimo że wcześniej na kolacji byli daleko od siebie, tak przynajmniej donosił Lando Norris. No dobra, ale jest jeszcze jedna kara dla Maxa Verstappena za przeklinanie na konferencji prasowej, to czego nie mógł znieść Max Verstappen. Charles Leclerc też przypomnę, że przeklinał, ale innego rodzaju to było przekleństwo, dlatego że Charles Leclerc opisał swój komunikat, to znaczy zacytował swój komunikat, a Max Verstappen w Singapurze użył bardzo brzydkiego słowa opisującego swój samochód. Chodzi o to, że to nie był zbyt dobry samochód i był dosyć mocno na f, czyli po polsku na bzy, chyba bym użył takiego słowa. W każdym razie dostał karę prac społecznych i teraz ceremonia rozdania nagród F I A będzie w tym roku w Rwandzie, która aspiruje do tego, żeby pojawić się być może nawet w kalendarzu Formuły jeden. Trwały tam rozmowy, zresztą nie tylko z Rwandą, z R P A także. Stefano Domenicali obiecał Lewisowi Hamiltonowi, że przed końcem kariery Lewisa Hamiltona pojawi się jeszcze wyścig w Afryce, bo na tym bardzo zależało Lewisowi Hamiltonowi, zależy cały czas, więc to są mocni kandydaci. No i w, w sprawie tej Rwandy to pojawi się tam przy okazji pracy z młodzieżą nad taką nową inicjatywą F I A, to się nazywa F I A Affordable Cross Car. I to chodzi o takie konstrukcje. F I A wymyśliła, że tam, gdzie brakuje środków w biedniejszych federacjach albo gdzie po prostu kierowcy nie mogą sobie pozwolić na większe wydatki, stworzy takie samochody uniwersalne, przystępne, którymi można się ścigać w różnych warunkach i na torze, i w terenie. I to się właśnie nazywa Affordable Cross Car. Są dwa poziomy, level jeden i level dwa. Jeden to jest taki słabszy, dwanaście koni mechanicznych chyba, jeśli dobrze pamiętam. I oczywiście w zależności od tego, no, jakie koszty są budowy takiego samochodu w, w kraju, bo F I A przysyła gotowe plany, na podstawie których po prostu te samochody się buduje. Około pięć tysięcy dolarów ma kosztować taki samochód, a level dwa, czyli czterdzieści koni, już mocniejszy, dziesięć tysięcy dolarów. W Rwandzie powstały takie samochody i Max ma się tam zaangażować w ten program. Myślę sobie, bo oczywiście możemy na to patrzeć z różnych punktów widzenia. Niesprawiedliwa kara, bo tam Leclerc dostał dziesięć tysięcy euro czy dolarów kary, a tutaj Max prace społeczne. Chodziło o to, że y, było wcześniej ostrzeżenie w trakcie tego sezonu, żeby nie przeklinać na konferencjach prasowych. I wiecie co? Oczywiście możemy sobie z tego żartować, ale tak szczerze mówiąc, ja jestem tego zdania, że na oficjalnych konferencjach prasowych, bez względu na to, czy to są kierowcy, czy jacykolwiek inni sportowcy, po prostu nie ma przeklinania. I koniec. Bo tego słuchają dzieci, się wzorują, patrzą na tych swoich idoli, sportowców i dla mnie to jest okej. Naprawdę. I możemy sobie z tego żartować, że przekleństwa się zdarzają. Okej, no to niech się zdarzają. Tam w komunikatach radiowych się zdarzają, są wypikane, spoko. Ale na oficjalnych konferencjach prasowych ja jestem przeciwny temu.
Przypominam też, że na podobnych pracach społecznych w Polsce był Michael Schumacher w dwa tysiące piątym roku za zaparkowanie samochodu w Rascasse w, w Monako, próbując zepsuć kwalifikacje Fernando Alonso. No i w związku z tym dostał karę przyjazdu do Polski, promowania bezpiecznej jazdy na drogach i promowania też motorsportu wśród młodych kierowców. Wydarzenie było ogromne. Michael Schumacher w Polsce. No to wyobraźcie sobie, jakie będzie wydarzenie, jak się Max Verstappen pojawi w Ruandzie na torze. To też mam wrażenie, a nawet nie mam wrażenie, tylko jestem przekonany, forma promocji Formuły jeden na rynku, który Formuła jeden chciałaby podbić. Czy podbije? No to już jest zupełnie inna sprawa, ale podejmuje takie działania. Jeśli macie jakieś pytania w tej kwestii, no to w takim razie śmiało yy, będę odpowiadać w komentarzach. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Światła. Na światłach stoi betka. Do betki podjeżdża Mercedes, otwiera szybkę kierowca i mówi: ścigacie się. No i zaraz powiemy, co się wydarzyło. Zapraszamy na dodechy.
Marcin Klimkowski.
I Michał Gąsiorowski i gość, goście. Goście w betce mówią, no a jak? Tyle, że się okazało, że to są policjanci. Słupek Hamiltona. Kurczę, no ale miał nieprawdopodobnego pecha w tych kwalifikacjach. Kevin Magnussen potrącił słupek i go zgarnął Lewis Hamilton pod samochód. Twierdzi, że w tym momencie był tam jedną dziesiątą wolniejszy od George'a Russella, a ostatecznie skończył tak, że startował z szesnastego miejsca. Przebił się i to fantastycznie na czwartą pozycję, do podium odrobinę zabrakło. To była ładna jazda Lewisa Hamiltona, ładne pożegnanie, fajna walka z George'em Russellem na sam koniec. Moim zdaniem tak, George Russell nie chciał mu oddać tego miejsca za darmo. Z całą pewnością. Nie, nie postawił tego te, też wszystkiego na jedną kartę, bo nie, nie miało sensu. No, chcieli dojechać obaj do mety, wiadomo. E, patrzyłem sobie później, jak to komentował Nico Rosberg i powiedział, że to był fenomenalny manewr Lewisa Hamiltona. Rzeczywiście wyglądał na bardzo dobry, natomiast Nico Rosberg był pod absolutnym wrażeniem, że wszystko przygotowując się do tego ataku, Lewis Hamilton zrobił perfekcyjnie. Wyjście z zakrętu, przygotowanie e, mocy, linia, jaką obrał, trakcja, wszystko tam było zrobione perfekcyjnie. I takie mam wrażenie, że to było ładne pożegnanie Lewisa Hamiltona z Mercedesem. Wygłosił też bardzo ładne zdanie do Petera Bonningtona, ale właściwie do, do Mercedesa i do wszystkich. Marzyliśmy osobno, uwierzyliśmy razem. I osiągnęli niesamowite rzeczy, dwanaście sezonów, sześć mistrzowskich tytułów Lewisa Hamiltona. No to naprawdę robi dosyć yy, duże wrażenie. Przy okazji, zobaczcie, się rozpędziłem. Przy okazji Maxa Verstappena, no to miałem też powiedzieć o Sergio Perezie, bo trwają rozmowy.
Decyzja nie wiadomo, czy od razu zostanie podjęta, czy nie. To znaczy decyzja zostanie podjęta od razu, ale usłyszymy ją w tym tygodniu. Kiedy? Nie wiem. Zakładam następujący scenariusz. Sprawdzimy, czy dobrze zakładam. Wy możecie założyć swoje i zobaczymy, kto miał rację. Zakładam, że Sergio Perez pójdzie po rozum do głowy i pożegna się, bo to trochę nie ma ser-, trochę nie ma sensu. Wiecie, co sobie policzyłem? Policzyłem sobie średnie zdobycze punktowe z ostatnich dziesięciu wyścigów Sergio Pereza, Maxa Verstappena. Doliczyłem do tego jedenasty, więc tak, po dziesięć, czyli w Abu Zabi. Po dziesięciu, z dziesięciu ostatnich wyścigów średnia Sergio Pereza to było dwa i osiem dziesiątych punktu na weekend wyścigowy, no bo tam jeszcze sprinty wchodziły w grę. dwa i osiem dziesiątych punktu, po jedenastym ta średnia spadła do dwa pięćdziesiąt cztery. Max Verstappen szesnaście cztery, czyli siedem razy więcej, prawie siedem razy więcej od Checo, po jedenastu piętnaście sześć. No więc tutaj też średnia spadła, z kolei Lando Norrisa wzrosła do szesnaście osiem, co pokazuje, że przeskoczył Maxa Verstappena w średniej zdobyczy punktowej z ostatnich jedenastu wyścigów. No więc tak. Mój scenariusz jest taki, że Checo nie zobaczymy w przyszłym roku w Red Bullu. Do Red Bulla zostanie awansowany Liam Lawson, wydaje mi się, nie Yuki Tsunoda. Yuki Tsunoda rozczarowany, ale jednak zostanie w Vicarbie, a dołączy do niego Isack Hadjar, który no już trochę się wygadał na konferencji prasowej, że już tam decyzje zostały podjęte, ale nie potwierdzone. On nie wie, czy może <laughs> powiedzieć, czy nie może powiedzieć. Wszystko na to wskazuje. Isack Hadjar i y, Yuki Tsunoda w Vicarb, a w Red Bullu Liam Lawson i Max Verstappen. A propos F dwa, to jeszcze warto dodać, że Gabriel Bortoleto został mistrzem F dwa, a od przyszłego sezonu będzie jeździł w zespole Saubera razem z Nico Hülkenbergiem. No a Abbi Pulling <laughs> dopięła tą sprawę tytułu w F jeden Academy. No wiadomo, że tam e, Doriane Pin miała iluzoryczne tylko szanse. To się nie spełniło. Dwukrotne świętowanie mistrzowskiego tytułu. Lepiej, jak jest więcej. Więc można było sobie jeszcze raz poświętować. Pierre Gasly, kurczę, no kozak. Naprawdę kozak w tych ostatnich wyścigach. Alpine bardzo mocno przyspieszyło i w tempie kwalifikacyjnym, i w wyścigowym. Yy, super pojechał, super pojechał w kwalifikacjach. W kwalifikacyjnych bojach ostatecznie przegrał z Estebanem Oconem jedenaście do dwunastu, wyżej był Ocon, ale końcówka sezonu, no to już jest popis Pierre'a Gasly'ego. Esteban Ocon tak jakby moim wrażeniem tak powiedział i tak czuje i tak miał. Miał do dyspozycji gorszy samochód, zresztą Alpine tego nie kryło. Poprawki w ostatnich wyścigach, ten nos i przednie skrzydło tylko do samochodu Pierre'a Gasly'ego. Jack Doohan zadebiutował. Australijczyk, syn pięciokrotnego mistrza świata Moto G P Micka Doohana. Nic wielkiego nie zwojował, ale pierwsze doświadczenia już za nim. W przyszłym sezonie, kurczę, będziemy mieli cały zastęp młodych kierowców. Antonelli, Bearman, Doohan, Bortoleto, Colapinto ostatecznie został skreślony. No nabroił tymi wszystkimi wypadkami, rzeczywiście dużo się tego nazbierało i Alpine o nim poważnie myślało i Red Bull, ale jak zobaczyli, co się wydarzyło, to zrezygnowali, chociaż mam wrażenie, że Colapinto wróci w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Taki skład Cadillaca, Bottas, Colapinto na przykład. Czemu nie? Haas niepocieszony na siódmym miejscu. Ostatni wyścig nie wypadł najlepiej. Nico Hülkenberg utknął w tłoku. Kevin Magnussen miał <laughs> super pecha, bo też utknął w tłoku. Jeszcze tam się nie popisali w trakcie pit stopu, akurat pit stop im nie wytknął, nie, nie wyszedł, dlatego utknął. A potem jeszcze strzał od Valtteriego Bottasa na pocieszenie Kevin Magnussen na miękkich oponach z najszybszym okrążeniem na koniec swojej kariery przygody w Formule jeden. Skupia się teraz na wyścigach długodystansowych z B M W. Nico Hülkenberg, tutaj chciałem też zwrócić na to uwagę, siódmy kolejny raz w kwalifikacjach w Abu Zabi był w Q trzy. No ale że Bottas był też w Q trzy, to pokazuje, że te zespoły z dołu stawki przyspieszyły. Valtteri Bottas trochę rozłożył ręce, powiedział, no szkoda, że tak późno, ale lepiej późno niż wcale. To był taki dzień do zapomnienia dla Valtteriego Bottasa. Posypało się na początku wyścigu, posypało się z Kevinem Magnussenem, wszystko tam się posypało i jeszcze Valtteri Bottas zgarnął karę przesunięcia o pięć miejsc w kolejnym wyścigu. Jeśli kiedykolwiek wystartuje w Formule jeden, jeśli nie, to zostanie z tą karą trochę jak Jenson Button. dwa tysiące siedemnasty rok, Monaco, starcie Jensona Buttona z Pascalem Wehrleinem przy Portier. Zastępował wtedy Jenson Button Fernando Alonso, który dostał zgodę na to, żeby pojechać w Indy pięćset. No i tam na boku skończył Pascal Wehrlein, a Jenson Button dostał karę też przesunięcia o trzy pozycje. To Valtteri Bottas jest lepszy, bo pięć pozycji. Karę zgarnął też na koniec yy, Lance Stroll za wyjazdy poza limity toru. W sumie sporo było tych kar, bo i Oscar Piastri zarobił karę za strzał w tył samochodu Franco Colapinto. Nie miał dobrej serii Williams na koniec tego sezonu. Bardzo im współczuję. Mam nadzieję, że się odbudują i że te jazdy Carlosa Sainza natkną ich nowym jakimś takim nową energią, nowym wyzwaniem na kolejny sezon. Słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za ten cały sezon. Super, że byliście tutaj ze mną na Woku Padoku, że oglądaliście wyścigi w Viaplay. Wiem, będzie dużo pytań. Pewnie za niedługo będę mógł powiedzieć trochę więcej na temat przyszłości. Jedno na pewno się nie zmieni. W oku padoku zostaje, zostaje z wami. Bardzo, bardzo się z tego cieszę. Melduję się tutaj w czwartek. Będziemy już wiedzieli, co z Sergio Perezem. Tak zakładam, no bo, bo przecież gala F I A od piątku, jeśli dobrze pamiętam, więc to wszystko już powinno się wyjaśnić, chyba że będą to chcieli trzymać w tajemnicy i ogłosić po gali, żeby wszyscy dali im spokój. Wydaje mi się, że nie, bo to też nie ma co specjalnie tego trzymać w tajemnicy i tak prawie wszyscy się domyślają. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, jeśli chcielibyście coś konkretnego, co mógłbym poruszyć w trakcie zimowej przerwy, E, to dawajcie znać, a ja będę się tutaj regularnie meldować i jeszcze przed końcem roku będę mieć jakąś niespodziankę dla Was. Trzymajcie się, pa!